Nasz kochany, nieprawdopodobny, niezastąpiony księże Dominiku, my, wojownicy Maryi z Łukowa, składamy Tobie najserdeczniejsze życzenia świąteczne, wylania obfitych łask Bożych, opieki Maryi, naszej mamy i tego, aby nowonarodzony Chrystus z jeszcze większą mocą zamieszkał w Twoim sercu i nigdy stamtąd nie wychodził.
W imieniu Wojowników Maryi Regionu Pionki z okazji Świąt Bożego Narodzenia pragnę złożyć księdzu najserdeczniejsze życzenia. Niech Boże Dziecię doda księdzu wytrwałości w wierze i sprawi, że Słowo Boże jeszcze łatwiej będzie wpadało do wszystkich serc. Z Panem Bogiem.
Dzisiaj w Poznaniu wesoła nowina, że nasza kochana mamusia porodziła syna. Bożego błogosławieństwa, opieki niepokalanej, zdrowia, szczęścia i słodyczy poznańska grupa księdzu życzy.
Księże Dominiku, z robotniczej Łodzi życzymy wygodnego apartamentu w sercu Maryi, z wspaniałym widokiem na morze łask, z wygodnym parkingiem na wszelkie troski i z szybką windą do nieba.
Ale życzę księdzu doświadczenia Jezusa Chrystusa narodzonego, tak mocnego, żeby zwaliło księdza z nóg. Żeby po tych świętach, po tych radosnych świętach, ksiądz wyszedł tak umocniony, tak doświadczony Jezusem Chrystusem, żeby jak święty Piotr ksiądz chodził i jeśli na kogoś z nas padnie cień, żebyśmy byli uzdrowieni.
Spod samiuśkiej Jasnej Góry życzę Ci nieustannej opieki Matki Boskiej Częstochowskiej, aby wypraszała Ci potrzebne łaski u nowonarodzonego Dzieciątka Jezus, abyś tak jak do tej pory prowadził nas prościutką drogą do nieba. Amen.
Księże Dominiku, Wojownicy Maryi Świdnica Wałbrzych z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzą, aby ksiądz zawsze był ukryty w fałdach maryjnego płaszcza.
Ho, ho, ho!
Wojownicy Maryi Tarnowo Podgórne z okazji Świąt Bożego Narodzenia składają Tobie najlepsze życzenia i radości z narodzenia Jezusa Chrystusa. Szczęść Boże!
Wojownicy Maryi Toruń życzą księdzu błogosławionych świąt, wielu łask od Dzieciątka Jezus i Jego Matki Maryi.
Ho, ho, ho!
Księże Dominiku, z okazji Świąt Bożego Narodzenia od Mikołaja z Wisły wszystkiego najlepszego. Hej!
Ho, ho, ho!
Radości bez liku, w sercu miłości, dużo spokojności, wielu Bożych błogosławieństw, spokoju, wyciszenia, wsłuchania się w Boży głos, aby zaprowadził Cię do świętości.
Dużo łask Bożych, darów Ducha Świętego oraz wytrwałości w posłudze kapłańskiej na rzecz wielkiego dzieła Maryi.
Przede wszystkim opieki Matki Bożej, siły, wytrwałości i wiary.
W imieniu grupy Reading Wielka Brytania życzymy Tobie dobrego, spokojnego, przepełnionego Duchem Świętym czasu Bożego Narodzenia.
Niech Nowonarodzony daje odwagę, radość i pokój serca w głoszeniu i podążaniu drogami Ewangelii.
Życzymy Ci pokoju Chrystusowego, opieki Matki Najświętszej, abyś doświadczał Bożej mocy co dnia.
Niech narodzony Chrystus obdarzy Cię pokojem. Radosnych świąt Bożego Narodzenia.
W imieniu Przemyskiej Grupy Wojowników Maryi na te święta i na całe Twoje życie, Twoją posługę obfitości darów Bożych.
Życzę świętości, bo to najważniejsze. Silnej wiary, zdrowia, o ile się przyda do świętości. Pozdrawiam i błogosławię i będę pamiętał o modlitwie za księdza.
Dużo radości z przyjścia Pana przesyła grupa Wojowników Maryi Puławy.
Na ten bożonarodzeniowy czas życzę księdzu ciszy i spokoju serca, z której rodzi się czysta i żywa relacja z Jezusem Chrystusem.
Muszę to powiedzieć. Roznosi ksiądz wirusa. Wirusa miłości. Miłości do Boga, do Maryi, do drugiego człowieka. Życzę księdzu, żeby Dzieciątko Jezus napełniało każdego dnia serce księdza taką miłością, którą będzie ksiądz mógł przekazywać dalej.
Spełnionych Świąt Bożego Narodzenia życzą wojownicy Maryi z Gryfic.
Błogosławieństwa Bożego i opieki Matki Bożej na każdy dzień życzą wojownicy z Zambrowa. Prowadź nas, nasz generale.
Wojownicy Maryi z Kielc życzę Ojcu, aby nowonarodzony Pan Jezus obdarzył księdza obfitością Bożych łask przez Matkę Najświętszą i świętego Józefa. Modlimy się za księdza.
Wojownicy Maryi z Inowrocławia życzą Tobie, aby Dzieciątko Jezus błogosławiło Tobie każdego dnia.
Niech Maryja, Matka Pięknej Miłości, wypraszając dary Ducha Świętego, śladami Jezusa prowadzi księdza do domu Ojca. Amen.
Szczęść Boże, Dominik, z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Ci dużo Bożego błogosławieństwa i jak najwięcej łask Maryi Zawsze Dziewicy, naszej Kecharitomene. Pozdrowienia ze Słowacji Tobie i wszystkim wojownikom Maryi w Polsce.
W imieniu ekipy z Irlandii życzymy księdzu Dominikowi pokoju serca, wesołych świąt.
Jako wspólnota Wojowników Maryi ze Słupska życzymy księdzu błogosławieństwa Bożego, zrodzącego się Pana Jezusa i opieki Matki Bożej na każdy dzień.
Nasz duchowy przewodniku, wszelkich łask Bożych bez liku, życzy grupa Wojowników Maryi Dębki.
Maranata.
Niech wybrzmiewa nieustannie w sercu księdza, a niech ksiądz stanie się żywą monstrancją, która rozświetla ten świat, która świeci blaskiem Chrystusa, gdziekolwiek ksiądz pójdzie, kiedykolwiek. Niech światło Chrystusa promienieje z księdza.
Życzę księdzu, aby to zbliżające się Boże Narodzenie było takim wyjątkowym czasem dla księdza, momentem przełomowym, aby praca, którą ksiądz wykonuje, przynosiła jeszcze lepsze owoce, tak aby Maryja była jeszcze bardziej znana i jeszcze bardziej kochana.
To już dziś najpiękniejszy dzień w roku. Bóg jest dobry. Przynosi nam Zbawiciela w Dzieciątku Jezus. Księże Dominiku, w imieniu wszystkich liderów naszej wspólnoty Wojowników Maryi i wszystkich grup na całym świecie życzymy Ci, aby to Dzieciątko Jezus zamieszkało w Twoim sercu każdego dnia, aby oświecało Twoje drogi. Niech Niepokalana Dziewica Maryja prowadzi Cię i osłania przed wszelkim złem i niebezpieczeństwem. Niech nowonarodzony Jezus przyniesie radość i pokój w Twoim sercu. Tego wszystkiego Ci życzymy, wojownicy Maryi.
Wojownicy Maryi, ciele Matki Boga, przez Maryję do Chrystusa wiedzie nasza droga. Z różańcem w dłoni i wzniesionym mieczem walczymy na kolanach o życie wieczne.